Nie od dziś wiadomo, że Samsung kładzie różne układy CPU do swoich flagowych galaktyk i zachodni amerykańscy youtuberzy podają, że amerykańskie Qualcommy są lepsze niż Exynosy. Ja sobie tak pomyślałem, skoro bliżej nam do wschodu, to może sytuacja u nas jest odmienna. Tak czy siak postanowiłem sprawdzić, czy Samsung na Exynosie jest taki sam, lepszy, gorszy jak Samsung na Qualcommie. Te dwie S20, Majster Pirzu i zapraszam do materiału. Okej, pewnie nasuwa Wam się pytanie, zresztą takie samo jak mi, skąd wynika taka dysproporcja rynkowa między telefonami Galaxy S20 i...
Nie wiem.
Oczywiście mogę Wam popowiadać to, co wyczytałem w sieci, to, czego się domyślam, ale wszystko to to wysnuwanie własnych teorii opartych o teorie innych, opartych na plotkach. Generalnie na pewno chodzi o pieniądze i kontrakty między dwoma potentatami rynku, a dla nas, zwykłych użytkowników, przede wszystkim ma znaczenie tylko to, czym nas Samsung karmi, bo nas Europejczyków karmi własnym Exynosem, a Chińczyków czy Amerykanów Snapdragonem od Qualcomma. I o ile za plotkami nie przepadam, tak teoria poparta praktyką wydaje się być dość atrakcyjna i teoria mówi, że nie tyle sam procesor, co cały chipset może mieć realny wpływ na działanie danego urządzenia. Zaczynając od rzeczy kompletnie niezauważalnych jak bezpieczeństwo, po rzeczy dla nas bardziej takie istotne, czyli odczuwalne jak kodowanie aparatów, audio, bateria, stabilność systemu, wydajność systemu, stabilność niezależnych aplikacji ze sklepu Play, czy na rzecz kompletnie prozaiczną, acz bardzo, bardzo istotną, temperatury, czas na praktykę to jest kosmos. Dlaczego temperatury są tak istotne? Bo im wyższa temperatura, tym niższy komfort korzystania użytkownika, pojawia się throttling, czyli spadek wydajności podczas użytkowania, szybszy spadek energii w ogniwie, szybsza degradacja ogniwa w dłuższym czasie użytkowania telefonu, czy ogólne poirytowanie i wkurzenie użytkownika. I najgorsze jest to, że wszystko tutaj się pojawia. Podczas takiego codziennego, normalnego użytkowania, korzystanie z typowych aplikacji Messenger, Chrome, YouTube i tak dalej. Exynos jest zauważalnie, odczuwalnie cieplejszy i nie jest to różnica do zaakceptowania. Ona jest zbyt duża nawet w samym spoczynku. Weźcie też pod uwagę, że kiedy ja te telefony testowałem, to ogólna temperatura zewnętrzna nie była zbyt wysoka, więc w środku lata będzie jeszcze gorzej, a symulacją takiego lata jest zrobienie sekwencji testów Antutu Benchmark, który rozgrzewa całe chipsety i jednocześnie też je weryfikuje. Różnica jest taka, że Snapdragon ok, robi się ciepły, ale Exynos Parzy w ręce, a dokładniej metalowa nagrzana rama telefonu. Throttling. Pomijając fakt, że Snapdragon sam w sobie jest wydajniejszy, to jeszcze nie występuje tak duża utrata wydajności czy nagrzewanie do granic nieużyteczności. Exynos ma zauważalny throttling, temperatury są potężne, a bateria leciała na łeb i szyję. Kiedy Exynos się rozładował, to Snapdragon miał jeszcze minimum 20% baterii. Żeby jednak wam nie mówić o takich, wiecie, samych suchych testach syntetycznych, benchmarkach, za którymi de facto nie przepadam, ale akurat wydaje mi się, że w przypadku dwóch takich samych urządzeń opartych o różne chipsety ma to jakieś tam uzasadnienie. Tak z pewnością ciekawi Was najbardziej taka codzienna, normalna, przyziemna praca na tych telefonach. Jeżeli chodzi o wydajność, to zrobiłem jeszcze mój taki prosty, aczkolwiek praktyczny test szybkości, polegający na wczytywaniu aplikacji na sucho, później z RAMu i tak dalej. To oczywiście Qualcomm jest wydajniejszy, na co dzień Qualcomm też jest wydajniejszy, ale nie popadajmy w skrajności. Exynos też jest wydajny flagowo, zaspokoi Wasze potrzeby, tylko w takim bezpośrednim porównaniu tą różnicę czuć, potrzeba tych dwóch telefonów mieć te dwa telefony obok siebie, ale nie potrzeba tego, żeby poczuć różnicę, jeżeli chodzi o baterię. Podczas gdy na Exynosie przez jeden dzień na ciągle włączonym LTE miałem 4 godziny włączonego ekranu, tak na Snapdragonie przez 2 dni z ciągle włączonym LTE miałem 5 godzin włączonego ekranu. To jest przepaść i zawsze pamiętajcie, kiedy Wam pada bateria na Exynosie, pamiętajcie, że na Snapdragonie mielibyście jeszcze takie 20-25% baterii. To jest przepaść, na której się w ogóle nie spodziewałem, ale jeszcze bardziej się nie spodziewałem tego, co mi sczyta program AIDA64. Matryce aparatów są inne w tych telefonach. Wersja Exynos ma autorski sensor Samsunga, podczas gdy Qualcomm sensor od Sony IMX 555, a więc tę samą, którą znajdziemy w jeszcze niedostępnej Xperii Pro. Warto zaznaczyć, że optyka wydaje się być taka sama. Zdjęcia wykonane w ciągu dnia, dotyczy to każdego z aparatów. Ultraszeroki, normalne zbliżenie różnią się naprawdę marginalnie i oczywiście jak będziemy te zdjęcia przybliżać, to jakieś niuanse wychwycimy, ale większy wpływ na te różnice ma raczej moje przesunięcie ręki niż sama matryca, która daje dużo większe różnice nocą. Ultraszeroki kąt wyłapuje znacznie więcej szczegółów i to widać już na pierwszy rzut oka. W przypadku głównej matrycy różnice również są zauważalne, ponownie in plus wersja Snapdragonowa, ale te nie są aż tak zauważalne jak w przypadku szerokiego kąta. Czy oznacza to, że aparat w Galaxy S20 z Exynosem jest słaby? Nie, ale na pewno jest słabszy niż w bliźniaczej wersji opartej na Qualcommie.
Teraz możecie zobaczyć, jak te dwie galaktyki nagrywają w rozdzielczości 4K 30 klatek na sekundę, natomiast generalnie nie skupiałbym się na tym, która nagrywa od tyci tyci lepiej, bądź też gorzej, bo obie nagrywają świetne wideo, a przy tym bardzo przyjemną ścieżkę dźwiękową. I nie skupiałbym się na tym, bo uwierzcie mi, że przy obecnej zaawansowanej automatyce w telefonach czasami przesunięcie telefonu lewo, prawo o pół centymetra potrafi spowodować, że nawet samo zdjęcie wygląda diametralnie inaczej, inaczej dobrana ekspozycja i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj no, obiektywy nie są w tym samym miejscu. Główna różnica, jaka dzieli te dwa telefony podczas nagrywania w 4K, to to, że Exynos znowu się dużo bardziej nagrzewa. Czuję to teraz nawet po samej ręce i wydaje mi się, że trochę inaczej wygląda przejście między obiektywami na ultra szeroki, pojedynczy i zbliżenie. Ciężko jest mi ogarnąć to wszystko naraz, więc sobie, kurde no, więc wszystko sobie w domu też spojrzę, jak to się prezentuje. No i w międzyczasie czas chyba wrócić do domu, bo idzie burza i się cieszę. Wiem, że wszyscy lubią słońce, ale czasami też potrzeba i bardzo lubię siedzieć w domu, jak pada tak deszcz i jest burza. Sprawdziłem jeszcze dwie rzeczy. Pierwsza to szybkość ładowania i temperatury podczas ładowania na oryginalnych ładowarkach. Wyniki pozytywnie mnie zaskoczyły, bo chociaż tutaj nie jesteśmy gorsi, telefony ładują się w tym samym tempie i w tym samym tempie się nagrzewają. Tyle dobrego dla nas, Europejczyków. Na koniec, czyli ta druga rzecz, pozostaje kwestia cen. W Stanach wersja 5G z podatkiem 23% kosztuje 3800 zł. Z Chin wersja 12 GB RAMu 5G kosztuje 3,5 tysiąca złotych. W Polsce wersji 5G nie ma. Jest 4G oparta na Exynosie, która kosztuje 4000 zł. Na przykład w sklepie x-kom.pl, którego lokowanie i promocja znalazły się w tym materiale. I teraz podsumowując i reasumując, wersję Exynosową pożyczyłem do tego testu albo od X-Komu, albo od Samsunga, tak naprawdę nie wiem, muszę to zweryfikować dokładniej. Natomiast wersję chińską na Qualcommie kupiłem w sklepie tradingshenzen.com, która kosztuje 3400, 3,5 tysiąca złotych. W razie czego linki śledzące i reflinki umieszczam Wam w opisie pod filmem. Ja do tego materiału podchodziłem na zasadzie, okej, pewnie różnice będą, ale więcej się o tym mówi i trąbi i się tak, wiecie, pompuje te różnice, żeby była jakaś tam sensacja, a w praktycznym użytkowaniu one nie będą tak odczuwalne. Ale po testach zmienia moje zdanie diametralnie. Prawdą jest to, że Samsung na Europę sprzedaje po prostu gorsze galaktyki. I jak spojrzymy na to chłodno, wydajność Qualcomm, stabilność Qualcomm, bateria Qualcomm, temperatury Qualcomm, aparaty nieznacznie, ale jednak też wersja Qualcommowa, Exynos Nie ma, nic nie ma. Kurde, najgorsze, albo w sumie najlepsze jest to, że przez ten test Samsunga na Snapdragonie diametralnie zmieniłem swoje spojrzenie na rynek smartfonów, bo dotychczasowe flagowe galaktyki zawsze lubiłem, polecałem, ale irytowało mnie to, że one się bardziej nagrzewały niż konkurencja, że pomimo tej samej pojemności baterii krócej trzymały na jednym ładowaniu niż konkurencja, że też były wydajne, ale nie tak samo jak konkurencja i zawsze to tłumaczyłem sobie z źle zoptymalizowana nakładka, ale okazuje się, że zmiana chipsetu wyeliminowała wszystkie te mankamenty i ja miałem takie wrażenie w tym porównaniu, że podczas korzystania z Exynosa był to telefon albo już po roku użytkowania, albo po prostu zepsuty, bo tak się nagrzewał, taki był throttling, a bateria leciała tak na łeb i szyję, jakby była zdegradowana albo po prostu zepsuta. Nie spodziewałem się tak dużych różnic. Czy Samsung nas robi Europejczyków? To już nie mi oceniać, to już Wy możecie sobie tutaj ocenić. Ja tak jak mówiłem, staram się podać Wam teorię popartą praktyką i dlatego też między innymi była taka dziura na kanale, bo testowanie tego mi naprawdę sporo zajęło, żeby to było jak najbardziej miarodajne. Na przykład test Antutu Benchmark robiłem chyba 4 dni pod rząd, żeby zobaczyć, czy to się rzeczywiście ponawia, czy to było tylko takie jednorazowe i rzeczywiście to się ponawiało. Czasami było nawet gorzej, ale nie chciałem popadać w takie skrajności. Kolejności następne, no to Mi 10, Jauf, Lite już parę dni tam sobie testuję, Nubia Red Magic 3, Motorola Edge i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W ogóle to jest przykre trochę, że ludzie na dzikim zachodzie i dalekim wschodzie mają lepsze telefony niż my pośrodku Europejczycy. Pośrodku to główienko po kotku i w sumie się sprawdza i takim akcentem możemy zakończyć ten materiał, za którego oglądanie Wam bardzo, ale to bardzo dziękuję. Jak zawsze, zdrówka i przede wszystkim MPS Grubsona, miłość, pokój, wzajemny szacunek. Raz jeszcze dziękuję, do następnego razu. Cześć.